Hej, witam Was cieplutko i dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym opowiem Wam o mojej próbie przeprowadzenia projektu DIY, czyli zrób to sam, na kilku meblach w moim domu. I na początku nie chciałam nagrywać tego filmu, ale pomyślałam sobie, nagram Wam, a to z tego względu, że może się czegoś nauczycie, a może ja czegoś będę mogła się nauczyć od Was, może kogoś zainspiruję, idzie wiosna i potrzebujemy zmian. I właśnie ja takich zmian też w moim życiu potrzebowałam. I tutaj przepraszam Was, zerkam tak na bok, bo patrzę właśnie na komodę, na moje dzieło, <laughs> które wczoraj wykończyliśmy. Ale od początku chcę powiedzieć, że osobą, która zainspirowała mnie właśnie do zmian, jest Ania, The Brenda Hugo, która kiedyś miała na YouTubie kanał, ale już go nie prowadzi. A teraz obserwuję Anię na Instagramie i z nią jestem w stałym kontakcie. Wiem o tym, że podobny film też przygotowała Kasia z kanału Ciasteczko25. Kasia z Anią też są koleżankami i nie jestem pewna, ale domyślam się, że to właśnie Ania poradziła Kasi, co zrobić właśnie z meblami, które Kasia zmieniła. W każdym bądź razie Ania poleciła mi farby Annie Sloan. I Ani jest to mama, kobieta, która właśnie potrzeba matką wynalazku, pomyślała o farbach, które są bezpieczne dla dzieci, którymi możemy pomalować dziecięce zabawki, dziecięce meble, które bardzo szybko wysychają, które nie wymagają jakiegoś specjalnego i długotrwałego przygotowania do tego, aby właśnie ich używać. No i właśnie z polecenia Ani, The Brenda Hugo, a same Anie, dzisiaj zakupiłam farby. Musiałam na chwilę przerwać nagrywanie tego filmu, bo poszłam po torbę, którą właśnie nie mogę nawet podnieść. Dobra, dobra praca mięśni. I w tej torbie są właśnie rzeczy, które kupiłam między innymi z polecenia mojej koleżanki Ani. Zaczynamy od tego, że chciałam pomalować kilka rzeczy w domu. Mówiłam Wam o tym, że potrzebowałam zmian i co mi się najbardziej nie podobało w naszej sypialni, to komoda, która jest, jeżeli chodzi o jakość, moim zdaniem fantastycznie zrobiona, bo jest to komoda sosnowa, jeśli się nie mylę, którą kupiliśmy, jak jeszcze byliśmy w naszym starym mieszkaniu. I komoda jest bardzo funkcjonalna, bo ma duże, solidne szuflady, dno się nie wypycha, nic się z nim nie działo, ale ten kolor no nie za bardzo nam pasował. Nasza sypialnia nie jest przygotowana w jakimś konkretnym stylu, ja też nie mam na to jakiejś takiej presji, specjalnego parcia, ale przeważają tutaj właśnie nowoczesne elementy, tak jak na przykład łóżko, które jest wykonane z takiego też drewna, ale lakierowanego. Łóżko kupiliśmy z firmy Dwell. Biurko, na które teraz patrzę, które też już wcześniej widzieliście, był to prezent od mojej siostry, która zaprojektowała, jej facet wykonał te meble i jest to biurko, które jest w białym kolorze, a nogi ma drewniane.
Nasza szafa, którą też za mną widzicie, jest z Ikei. Jest to szafa z drzwiami suwanymi, która też fantastycznie się sprawdza. Ale żeby pasowała do właśnie naszej całej reszty w tym sypialni, zdecydowaliśmy się nie na biały tylko kolor. Widzicie biały front w błyszczącym odcieniu, a z boku jest drewniana, ma drewniane wykończenie i tak samo pokażę Wam to też później zaraz na zbliżeniu. W rogu naszego pokoju stoi lustro, które jest też moim miejscem, gdzie trzymam biżuterię. Lustro też kupiliśmy dawno, dawno temu i jest też w kolorze naturalnego drewna. Tutaj w tym momencie w naszym pokoju też stoi półka na książki naszego syna, która tutaj nie powinna być i kiedyś na pewno wyprowadzi się do swojego pokoju, ale w tym momencie wieczorami zazwyczaj czytamy książki naszego synka tutaj u nas w sypialni. No i ta komoda właśnie, no jest wykonana w drewnie i jest to ładny kolor, ale no nie za bardzo pasował do naszej sypialni. I pytałam się Ani, czy właśnie malując farbami Ani, czy nie będzie tak, że właśnie one dają taki efekt bardziej vintage, shabby chic. Mi zależało na efekcie bardziej osiągnięcia nowoczesności. No i wtedy Ania poleciła mi zakup farby w kolorze Pure. Sorry za puszki, to brudne są, ale widzicie, używałam ich. Czyli kupiłam puszkę w kolorze Pure, a także z polecenia Ani i wiedziałam o tym, że chcę pomalować jeszcze kilka innych rzeczy. O, patrzę, że tutaj prawie mi się otworzyło. Kupiłam puszkę w kolorze Paris Grey. I jest to piękny szary odcień, nie taki jak ten tutaj widzicie, zaraz go też zobaczycie, który jest bardzo modny, trochę nudny może, ale do wszystkiego też pasuje. Dodatkowo też z polecenia pana w sklepie, gdzie kupowałam te wszystkie rzeczy, zakupiłam pędzel od Ani też. Jest to pędzel z naturalnego włosia, taki okrągły i powiedziała mi, że za pędzel zapłaciłam 13 funtów. W sumie za te wszystkie rzeczy, które pokazałam Wam tutaj, zapłaciłam 60 funtów. Niby mało, znaczy niby dużo. Na początek trochę tak właśnie myślałam, czy warto, czy nie. Szczególnie, że nie wiem, jaki będzie efekt końcowy. Ale pan przekonywał mnie do tego, że jeżeli bym miała kupować inne farby, jeżeli miałabym spędzić kilka godzin, aby wszystko, wiecie, wcześniej zetrzeć papierem ściernym, żeby wyrównać wszystko. Później trzeba nakładać jakieś primery, pewnie jakieś bazy, farby, później coś jeszcze. A w przypadku tych farb nie trzeba robić nic. Ja wcześniej meble wyczyściłam, ale to też Wam powiem za sekundę. W każdym razie powiedział, że może właśnie lepiej kupić coś jednego i nie trzeba już z tym więcej nic robić. Powiedział mi też, że ten pędzel jest lepszy w porównaniu do innych, tych tańszych, z tego względu, że nie wychodzi z niego włosie, nie zostawia takich, wiecie, śladów na malowanej powierzchni itp. Itd. Niech zgadzam się z tym, że nie gubi włosów, bo zgubił 2 albo 3 włosy, ale rzeczywiście praca tym pędzlem była bardzo łatwa. Jak dałam Wam zdjęcie z tymi puszkami, to wtedy bardzo wiele z Was poleciło mi używanie wałka. I w sumie Ania też później powiedziała, żebym kupiła wałek. Ja znalazłam taki, sorry, tutaj w funciaku.
Z taką tacką, ale moim zdaniem ten wałek rzeczywiście, fakt, że działa szybciej, bo można nim pomalować większe powierzchnie w szybkim czasie, ale moim zdaniem niestety nie daje takiego ładnego efektu jak pędzel, dlatego ja zawsze później tam wygładzałam to wszystko pędzlem. Nie wiem, czy to jest normalne, dajcie mi radę, może coś robiłam źle, bo wiecie, ja specjalistą nie jestem, no robię to wszystko na własnych błędach i na tym się uczę. No i zacznę od, chcę Wam tylko jeszcze powiedzieć, że w tym filmie także wystąpi mój syn, który bardzo aktywnie pomagał nam w przygotowaniu tych mebli. Zacznę od tego, że na początek wzięłam się za szary kolor i za przygotowanie takiej półki, którą też widzieliście kiedyś, kiedyś w moich filmach, ona stała za mną i tutaj była półka na książki. Niestety ta półka była bardzo wąska, też wykonana z drewna. I niestety w naszym tym nowym domu nie miała po prostu miejsca dla siebie i zaczęliśmy używać jako półki na buty. I po raz kolejny nasze mieszkanie jest w takich bardziej naturalnych, białych kolorach i te drzewo tam nie do końca pasowało, dlatego pomyślałam, że właśnie pomaluję w szarym kolorze. Zaczęłam od wyczyszczenia wszystkiego, najpierw odkurzyłam odkurzaczem kurz, wiecie, z zakamarków, później wszystko wyczyściłam szmatką. No i zabrałam się za malowanie. Na początku jedna warstwa, poczekałam może pół godziny, aż wyschnie, naprawdę bardzo szybko to się dzieje i później przeszłam do malowania drugiej warstwy. Nie było, powiem Wam, tak łatwo, jak myślałam, bo farba jest dość gęsta, ale można ją też troszeczkę rozrobić z wodą. Po prostu najpierw maczamy pędzel w wodzie i wtedy malujemy. Oczywiście wtedy efekt, przezroczystość farby będzie o wiele większa, ale dobrze to robić, jak wykończamy później, żeby po prostu osiągnąć taki równomierny efekt. Ja nałożyłam dwie warstwy. Powiem Wam, że już miałam dość po kilku właśnie, może nie wiem, zajęło mi to, nie chcę kłamać, może godzinę nałożenie tych dwóch warstw i po tym, kiedy właśnie one wyschły, przyszło kolejne nałożenie kolejnej rzeczy, który jest taki wosk, który też Ani właśnie poleca, aby go używać. Ten akurat jest w przezroczystym kolorze, możecie też kupić w innych odcieniach i wtedy, jeżeli użyjecie właśnie takiego wosku na takie meble, one dają efekt vintage, takich starych, starszych. Jeżeli lubicie, to wtedy możecie. Ja wolałam taki czysty efekt i Gavin spędził całą noc, znaczy nie całą noc, ale wieczór na tym, aby właśnie polerować. Ania też nam poleciła, żeby to zrobić dwa razy, dlatego na początek przez jedną noc wysechł ten wosk i następnego dnia zrobił to jeszcze raz. No i teraz możecie zobaczyć, jak wygląda efekt końcowy. Zupełnie inaczej się wchodzi do nas i zupełnie inaczej to wygląda. Bardzo mi się podoba ten kolor i jestem bardzo zadowolona właśnie, że zdecydowaliśmy się na ten szary i że to zrobiliśmy. Kolejna rzecz, ta właśnie główna, od której to wszystko się zaczęło, to nasza komoda. I Za poleceniem Ani zdecydowałam się na kolor ten właśnie Pure, który jest białym po prostu. Po raz kolejny zaczęłam przygotowanie od tego, aby wyczyścić wszystko, odkurzyłam, później przetarłam szmatką, zabrałam się za wykręcenie też uchwytów, żeby one mi nie przeszkadzały. I użyłam też taśmy maskującej w te miejsca, w których nie chciałam, aby po prostu były pomalowane. Zdecydowaliśmy się też, że nie chcę mieć całej komody w białym kolorze i zostawiłam kilka elementów w naturalnym odcieniu, czyli bazę i też tę samą górę. No i zaczęłam od malowania szuflad, jeśli się nie mylę, przodów, frontów szuflad. I już zauważyłam, że przy użyciu wałka, niestety, tak jak Wam powiedziałam wcześniej, niestety nie do końca spodobał mi się efekt, jaki uzyskałam, dlatego później zawsze przecierałam to jeszcze wszystko pędzlem. Farba wyschła bardzo szybko i w przeciągu kilku godzin wszystko skończyłam, ale co mi się nie podobało, że pomimo trzech warstw niestety nadal przebija drewno i te sęki właśnie w drzewie, co z jednej strony domyślałam się, że jest normalną rzeczą, ale spodziewałam się chyba troszeczkę większego krycia. Kolejną zmianą, na którą się zdecydowaliśmy, do tego, aby ten wygląd był troszeczkę bardziej nowoczesny, była zmiana tych właśnie uchwytów. I Ania poleciła mi zakup ich na eBayu i powiem Wam, że wybór jest naprawdę ogromny i ja nie mogłam się zdecydować, czy właśnie wybrać takie kryształowe, czy wybrać może takie, które są ceramiczne albo metalowe. Dam Wam linki na dole, to możecie zobaczyć, naprawdę są piękne i nic nie stoi na przeszkodzie, abym za jakiś czas zmieniła te właśnie uchwyty na coś innego. Co zauważyłam, mogę Wam powiedzieć od razu, jeżeli chodzi o wady, to to, że jak pomalowałam właśnie te wewnętrzne elementy stelaża tej komody, później <laughs> nie mogłam włożyć szuflad dobrze, także musiałam je delikatnie po prostu zetrzeć. Zauważyłam też, że w niektórych miejscach, to niestety przy pomocy mojego synka, który bardzo dzielnie pomagał mi wiercić troszeczkę większe dziury, żeby mogła włożyć te nowe właśnie kołki, troszeczkę za bardzo mi pomagał i porysował mi część właśnie mebli i będę musiała to naprawić. Już nie będę wyciągała całego tego arsenału pędzla, tylko wezmę taki malutki pędzelek, wiecie, malarski i po prostu podoklejam te niektóre elementy, które niestety niechcący mój synek po prostu uszkodził. Teraz, kiedy patrzę na naszą komodę, to podoba mi się efekt, chociaż mimo wszystko ja jako osoba, która nie nazywa się perfekcjonistką, ale widzę, że niestety w niektórych miejscach właśnie są prześwity drewna i nie wiem, może powinnam zrobić jeszcze jedną warstwę, chociaż mój mąż uważa, że To jest właśnie natura drewna, że cały czas widać to, że jest to mebel drewniany i nie wygląda to sztucznie moim zdaniem, ale czegoś mi tutaj po prostu brakuje. Nie wiem, czy do końca jestem zadowolona z efektu. Dajcie mi koniecznie znać, czy może Wy macie jakiś pomysł, aby właśnie to zlikwidować. Podoba mi się też to, że te uchwyty, które wybrałam, pięknie łapią światło. Niestety dzisiaj nie mam szczęścia i za oknem jest bardzo pochmurno, także nie mogę Wam tego uchwycić. Ale wieczorem, kiedy właśnie leżeliśmy i podziwialiśmy naszą nową komodę, zauważyłam, że nawet od żarówki w tym momencie, w zależności od tego, z której strony się patrzy na nie, to wtedy łapią światło i tworzą piękną tęczę. Dlatego to jest taki ciekawy element moim zdaniem, który też bardzo ładnie wygląda. Nie chciałam, aby ta komoda wyglądała na za słodko, bo to też nie jest mój styl. Nie chciałabym, aby wyglądała na za romantyczną, bo to też nie jest w naszym guście. Podoba mi się, ale niewykluczone, że w przyszłości może właśnie nie zmienię na przykład samych uchwytów na jakieś inne. Może kiedy do naszej sypialni wprowadzę jakiś konkretny kolor, wtedy będę mogła kupić uchwyty właśnie w tym odcieniu, aby troszeczkę się wyróżniały. Widziałam na stronie Zary, lubię tam zaglądać właśnie, jeżeli chodzi o inspirację. Piękne właśnie meble w białym odcieniu z zielonymi dodatkami. Może takie właśnie znajdę. I chcę Wam powiedzieć właśnie, bo podobały mi się uchwyty w Zarze, ale tam dwa kosztują około 10 funtów, a możecie kupić za tą cenę naprawdę o wiele więcej ich na eBayu. Ja szukałam sprzedawcy, który jest zlokalizowany w Londynie, ale wiem, że też dużo z nich sprzedaje po prostu i bezpośrednio z Chin. Nie wiem, jakiej jakości, powiem Wam szczerze, podoba mi się jakość tego co ja kupiłam. Mam w planach, przepraszam Was, podłożę, mam w planach pomalowanie jeszcze jednej rzeczy. W sumie używanie tych farb jest bardzo uzależnia, bo macie ochotę pomalować wszystko. I ja się ze mnie śmieje, Aga, co jeszcze dzisiaj będziesz malować? <laughs> Dzisiaj już nic nie będę malować, ale chociaż mam ochotę na przykład zmienić kolor naszego kosza na bieliznę. Mam ochotę też na przykład zmienić naszą komodę. Znaczy nie komodę, to jest taka półka, nie wiem, jak to określić nawet, jaki to jest wyraz. Jest to taka szafka, która też jest w naturalnym drewnianym kolorze, która też idealnie pasowała do naszego starego mieszkania, która idealnie mieściła nasze książki, bo jest dość głęboka. Ma na dole też szufladę wygodną, gdzie możemy schować rzeczy, które nam po prostu są nam potrzebne, ale nie chcemy, żeby było na widoku. Ale już wiem, że... Aha, jeszcze Wam nie powiedziałam, że na pomalowanie komody zużyłam pół puszki tej białej farby, czyli około pół litra na pomalowanie trzech warstw. Na pomalowanie tej szafki szarej zużyłam może 1/5, 1/6, także o wiele, wiele mniej. I teraz właśnie zastanawiam się, co zrobić z tą półką na książki, która właśnie stoi w pokoju, bo też marzy mi się ładny biały odcień, ale myślałam, że może dodam właśnie trochę szare dodatków. Nie wiem, czy szare dodatki, jakbym pomalowała ją tylko na szaro, ona stoi tuż przy lodówce, która też jest w takim stylowym kolorze, czy to nie będzie jakoś się zlewało. Wiem, że coś chcę z nią zrobić, ale jeszcze nie wiem do końca co. Dlatego zastanawiam się i też oczywiście dam znać Wam później, czy czy i jak mi się to udało. Myślę się, że może część z Was zapyta mnie też na sam koniec, czy znam może jakieś inne odpowiedniki, zamienniki tych farb od Ani. I niestety z tego, co pisało się też mi właśnie w komentarzach, wiem, że są jakieś zamienniki, ale wątpię, żeby one działały tak jak te farby. Ja tego nie wiem, bo tego nie sprawdziłam, ale mówię to na podstawie tego, co Wy mi napisałyście, a ufam Wam jak najbardziej. Nie wspominałam Wam, powiedziałam Wam tylko, ile zapłaciłam za wszystko, ale ta farba, ta puszka litrowa farby kosztuje około 19 funtów. Wiem, że można kupić też mniejsze rozmiary i oczywiście gama kolorystyczna jest o wiele bardziej bogata. Jeżeli na przykład chcecie pomalować jakąś ramkę do zdjęć albo coś takiego, to możecie kupić takie mniejsze opakowanie, które też wystarczy Wam na pewno na kilka dobrych razy. Wosk kosztuje około 9 funtów i ten pędzel chyba 13. Tak jak powiedziałam Wam wcześniej, razem z tą tacką z funciaka za wszystko zapłaciłam równo 60 funtów, plus te uchwyty kosztowały mnie 17 funtów. No, 77 funtów ze zmiany, które są ok, ale jeszcze widzicie, nie wykorzystałam całej farby, nie wykorzystałam wszystkiego, także jeszcze na pewno będę mogła coś z nimi zrobić. Jeżeli jakieś jeszcze macie pytania albo rady, które powinnam zastosować, to koniecznie dajcie mi znać. Jeżeli kogoś się zainspirowałam może do zmian, to będę bardzo szczęśliwa. Oczywiście zachęcam Was do zajrzenia na stronę Ani, tam będziecie mogli sobie zobaczyć właśnie pomysły, jakie ona ma na zmianę kilku mebli. Zapraszam Was też na Instagrama Ani de Brandy Hugo, która naprawdę pokazuje w przeciągu kilku godzin takie potrafi stworzyć cudeńka i może akurat też coś Wam wpadnie w oko. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia niedługo.